Zanim Amerykanie wymyślili Big Maca, Polacy mieli już swojego schabowego w bułce. A od niedawna można go zjeść we Wrocławiu. I to koniecznie na ławeczce z widokiem na bloki z wielkiej płyty. Nie kebab, nie burger, a schabowy polski, bo właśnie tak nazywa się ten malutki punkcik przy Legnickiej. Pomysł jest nieco zwariowany, ale w gruncie rzeczy ma sens. Kto nie jadł schabowego w bułce na drugie śniadanie w szkole, niech pierwszy rzuci kamieniem. Za ideą baru Schabowy Polski stoi ekipa Food Think Tank i choć w pierwszej chwili można pomyśleć, że to szalone, to szalone nie jest. To w pewnym sensie puszczenie oczka do każdego, kto trochę zapomniał już o tym, że Polacy swój street food mają i można go ubrać w ciekawe szaty. Schabowy Polski to menu składające się z dwóch dań głównych opartych na schabowych oraz jednej zupy. I tyle. Schabowy w zestawie, schabowy w bułce, zupa dnia, amen. Zjeść można przy ladzie na miejscu lub zabrać jedzenie na wynos. Czas oczekiwania? Ledwie kilka minut, więc to faktycznie fastfood pełną gębą. Sam schabowy to może nie jest jakiś kosmiczny level, ale to w końcu schabowy. Polski, po prostu. Kanapka przenosi w czasie do czasów szkolnych i przypomina, że to, co tradycyjne, niekoniecznie znaczy gorsze. Po prawdzie schabowy polski traktuję trochę jak jakiś performance, zabawę formą czy eksperyment gastronomiczny. Ale niewykluczone, że on się po prostu sprawdzi, bo schabowy to nie posiłek, to styl życia. Dajcie znać, co myślicie o takim miejscu.